Jedziemy? Zimno dzisiaj jeszcze łapy bolą. Dzisiaj w odcinku, żebym nie zapomniał, od razu powiem na samym początku. XFR Jaguar na kompresorze, nie na turbinę, tylko jedyne 500 kurwa 10 koni. No to wiecie, co to robi? Tylnia ośka, letnie opony, zima. Uwielbiam typowe auto do driftu. I my sprawdzimy, jak tym się kręci boczki. Powiem wam kurwa tak. Wiecie, co ja wam powiem? Powiem wam tak. Za wiele wam nie powiem, bo za wiele nie wiem. Ale coś wiem. Wypasione czarne felgi. Naprawdę umyte, żeby doprowadzić te felgi kurwa w takim stanie, w takim kurwa czystości, w takiej pogodzie, to trzeba mieć jaja. Odjebany, wypasiony kolor. Łososiowo-szpakowy, popielaty, beż. Bardzo ładny. Wszystkie karbonowe dostawki. Nie kurwa naklejki. To są prawdziwe karbony. Karbony, Jaguar, 510 koni. Kurwa, to jest Ameryka. Nie, to jest Anglia, kurwa, a nie Ameryka. Woo! Wszędzie dokładki, naklejki, dokładki, naklejki, dokładki z karbonu. Wszędzie. I ten kurwa znaczek R. Jaguar. Kurwa, ale mi się podoba ta auto, bo taka jest prawda. Ja wiem, że ja kocham BM-y, kurwa, i te Mercedesy i to wszystko. Ale ja już kurwa nie wiem, co jedzie na ulicy. Patrzę, kurwa, jedzie BM, ale już kurwa nie wiem jaka, bo już mówię, kurwa, chuj wie. A tu się nie można pomylić. Jak widzimy to, to widzimy, że to jest prawdziwy kozaczek. I wiemy, że to jest Jaguar. Maska kurwa trochę tu odstaje.
No ale chuj, tero nie. Tero nie odstaje i teraz jest dobrze. Wielkie kurwa wloty, znowu kurwa z karbonu. To jest kurwa tonę karbonu. Muszę zobaczyć kurwa ile w złomie jest, po ile stoi karbon kurwa, tak? Jak się dowiem, że stoi kurwa po 200 za kilogram. Jestem u właściciela pod chatą. Lustereczka, wszystko w karbonie, dachy, alkantary, szyberdachy, piękne kolory. Sedanowate. Czekaj, kurwa. Bagażnik. Chuja. Ręcznie. Dobra, jest wielki, chuj z tym, pierdolić to. Ale wiecie co zauważyłem przez przypadek, jak otwierałem bagażnik, bo, klapę z tyłu? Ta klapa, to jest klapa. Jak otwierałem z tyłu klapę, to zobaczyłem kamerę cofania i to jest kurwa na plus, bo ja nie umiem cofać i zawsze zejść zachoczę, kurwa, przetrę i pierdolić. I ta kamera jak najbardziej mi się przydała. Czarny Jaguar. Nie wiem, czy w środowisku naturalnym Jaguary są czarne? Tak, czarne są. To jest Black Jaguar. Łososiowy kolor, popielaty, jest przepiękne auto. Ciemne, dymne lampki, cztery rury, kurwa znowu najebane karboniksem. Ja pierdolę, panie. Dobra, to od razu szczelimy tłumiczkiem, bo tak się sprawdza u mnie samochody. Słuchajcie, dane techniczne, roczniki, jakieś bzdury, kurwa litraże bagażników, czy się psuje, czy się kurwa nie psuje. Tego w internecie jest jak najebane. Chuj mnie to obchodzi. Nie obchodzi mnie kurwa, czy się to psuje i jaki jest litraż w bagażniku. Ale obchodzi mnie, czy to kurwa auto zrobi kółko i czy szczeli popcornem w tłumiku. To mnie kurwa obchodzi, a jakieś bzdury kurwa tam. Bagażnik kurwa, ile litrów kurwa, chuj mnie to obchodzi. O kurwa. Ja pierdolę, ale napki. Tej, jestem w szoku! Jest bajka! Ależ mi się podoba to auto! Tak! Zapraszam na dalszą prezentację! Linia, kształt, sedan. Uwielbiam to auto. Ciemne szyby, ciemne kurwa listewki. Wszystko kurwa sufitówki w alkantarze. 2,10 rok, 510 koni na kompresorze. Słyszycie się jak to napierdala? Przedłużamy Sylwester. Jeszcze napierdalamy. Jedziemy. I jedziemy tym XFR-em dremordę, bo tak jest zawsze! Jak jestem kurwa podjarany samochodem, ja wam dam kurwa prezentację! Czuję się kurwa, jakbym zapierdalał czymś naprawdę odjebanym. A to nie wiem, tylko albo aż Jaguar. Niedoceniane kurwa! Wracają kurwa! Na pełnej piździe! Wrócił już 10 lat temu. Ale nie sądziłem, że Jaguar może być tak kurwa brutalny. Aż jestem obsrany i jadę tylko na pół gaziku i na pół sprzęgiełku. Jebie już sprzęgłem, bo przepoliłem. Ale powiem wam tak, kurwa już bym zahaczył felgą o krawężnik. Ja pierdolę. Ten bajer tu, kręć kurwa tą kamerą.
Tu kurwa nie, zmiana biegów nie. Na 10 kurwa! Na 10! Pach! Zero srania! Monitorek, ładnie wyposażenie. Oczywiście te kurwa dwulitrowe i te tam 3-litrowe diesel, one tak nie wyglądają jak ten kurwa w środku. Ten jest na wypasie. Monitorek, wszystko kurwa. Jebane Angole tak zrobiły kurwa, aż mi kurwa gul chodzi. I powiem wam tak, tu jest kurwa skóra kurwa na desce kurwa. Alcantara kurwa na dachu. Maseczka kurwa na tym do słońca. I termos kurwa mój. Zobaczcie ile drobniaków tej na myjnie. Ja pierdolę. Był umyty. Dobra, piję. To mi się podoba. Piękne wyposażenie, kurwa multimedialna, multifunkcyjna kurwa kierownica. Tu takie srebrno chromowane. Jestem kurwa zachwycony. Jesteśmy, zbliżamy się do tunelu w Nürburgring i damy teraz tłumikami. 3, 2, 1. Woo! Haha! Kurwa, od razu poszedł bokiem. Ale godo! Ja pierdolę! I tyle znów ciekawych informacji powiedziałem, kurwa, o tym samochodzie. Ale godo! Ja pierdolę! Haha! Pięknie! Od razu mu gubi... Strach jechać! Kurwa, strach jechać! Ale jedzie się dobrze! Jedzie się dobrze w chuj! Haha! Strach mu dać! Powiem wam tak! Strach mu dać! I ja mu nie dam! I ja mu nie dam! Kurwa, panie, ja już cały lotą w chuj, zesrany, kurwa, obsrany w chuj, już jebie, kurwa. Ktoś jebnął bąka! Ze strachu! I to nie byłem ja! <laughs> Nie, ale powiem wam tak, wyposażenie tu se od... Rewelacja. Nie, słońce napierdala w ryj, to nie. Ale jest Alcantara, jest pięknie, tak już wiem. Skóry <coughs> elektryczne, wszystko. Kurwa, to jest mój telefon. Tu jest mój telefon! Keyless go, wszystko, kurwa, odpalanie kluczy w kieszeni, kurwa, no wiemy, no nie będziemy gadali, kurwa. Jakie koszty, kurwa, naprawy, czy silnik jest dobry, czy silnik jest chujowy, kurwa. To chuj mnie to obchodzi, kurwa. Ja tym samochodem nie jeżdżę, kurwa. A czemu tego jest tak mało, jak to jest taki wypas? No w Polsce jest tego rzeczywiście, kurwa, mało. Może gdzieś za granicą jest tego więcej. Ale my się obsrali, kurwa, kiszką. Woo! Od razu idzie boczkiem, a tylko muskam gaz, kurwa. Ja mu nawet nie dałem, kurwa. Ja pierdolę. Już się nie mogę doczekać kręcenia bączków. I nie mamy tablic rejestracyjnych, a za nami idzie policja, bo niestety zrzuciliśmy je do materiału. No ale tak to już jest, moi drodzy państwo. Tak to już jest.
Już kurwa.
I przy odpaleniu auta, moi drodzy, zobaczcie to. Pyk, pato, dawaj kamerą. Łe, nie odpaliło się. Tero, tero. Sezamie, otwórz się. No luksus, panie i panowie, i to mi się podoba. God damn it!
I już po kontroli, kurwa. No ale chuj, jedziemy dalej. Jest dobrze, jest dobrze. Udało się, auto się okazało, nie jest z bomby, ma przerobione numery i nie szczaili się. Jest dobrze. Jest dobrze, jedziemy, jedziemy. Tu mu to wiadomo. Dobrze. Dobrze, okazało się, że auto nie jest kurwa z Jumy, znaczy jest kurwa, ale jest dobrze zrobione. Czyli nówka 5.0, kurwa 510 koni. Reportaż wyszedł rewelacyjny. Podniecenie sięgnęło zenitu. Gacie kurwa spadły na dół, kurwa, zwieracze puściły. Wow! Wow! Jest frajda niesamowita! To mi się podoba! Podoba, kurwa, jak ze wsi powiedział, kurwa. Kurwa, co? Jedziemy sobie, tłumiczki strzelają, kółko było zrobione, aczkolwiek ciężkie jest do opanowania. Zrzucamy sobie bieg. Pu, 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 on se strzela, to jest rewelacyjne zjawisko! Nadprzyrodzone! Kurwa, Angole, kurwa! Dojebali dobrą robotę! Jestem za! I dziękuję właścicielowi za udostępnienie takiej kurwa falbany! Każdy by takiego wypasa chciał mieć! Dziękuję! Dziękuję! Było fajnie, było fajnie, mi się podoba. Jestem zachwycony tym autem, trochę ujebaliśmy. No tak jakby troszkę nie chciał iść bokiem, ale poszedł. Żegnam się z państwem, ciao!